Oto jest rysunek pochodzący z koncepcji programowo-przestrzennej strefy świata saun Parku Wodnego w Słupsku. Jest to opracowanie, które z- zrobiła firma Termochem w odpowiedzi na y, y, no, życzenie czy ogłoszenie zamiaru y, pana prezydenta y, na temat zrobienia świata saun. Koncepcja ta nigdy formalnie nie została zatwierdzona i dyskusje nad tą koncepcją i nad ostateczną formą świata saun trwają do dnia dzisiejszego. Obydwa baseny, można powiedzieć, przygotowane do, no, do, do wykończenia. Do wykończenia należy na nadwężach ułożyć tylko płytki. To nie jest na środku.
Tak, bo to jest sportowe, będą dzieci.
Yy, mówimy tu o samym suficie, bo ściany i, i tu trybuny będą wykończone. Yy, my jesteśmy tutaj w fazie układania płytek, tu, tu już wykonane są izolacje. Yy, I krótko powiedziawszy, te roboty mogłyby być przez nas nawet szybciej prowadzone, tylko że zobaczycie Państwo, że nie jest to element krytyczny.
Wentylacja jest tutaj.
Powiedzmy, te roboty, wykończenie takich robót to jest około tam miesiąc, dwa i w zasadzie te pomieszczenia mogłyby być gotowe. Każdy z nas przecież kiedyś wykańczał mieszkanie, prawda? I tu nie ma więcej niż tam na, na miesiąc czy na dwa roboty. Płytki chyba do dwóch metrów malowanie, u góry malowanie, na dole wykładzina ceramiczna i w zasadzie no to są roboty wykończeniowe, tak?
Nie, tu do góry. Ogrzewanie działa, to jest, bo to jest wszystko ogrzane.
Są to roboty wykończeniowe.
Sikawka do góry będzie.
Rwąca rzeka tak zwana, no wodotryski. No może dalej przechodzimy. Takie roboty i malarskie oraz uzupełnienie sufitu. Proszę zwrócić uwagę, że w tej części wszędzie jest podobny stopień wykończenia, czyli w zasadzie sprowadza się to do zrobienia robót wykończeniowych, prawda, w tej części basenu, czyli malowanie, yy, jakieś tam glazury, uzupełnienie, posadzka i uzupełnienie sufitu. To, to jest część yy, wentylatorni. No widzimy tu ustawione centrale wentylacyjne, podłączone, obsługujące część socjalną y, oraz część basenu.
Filtry, które będą czyścić wodę z basenu.
No tutaj zespół filtrów zmontowanych, przygotowanych już do funkcjonowania, zabezpieczony do czasu zakończenia budowy i uruchomienia. Podkreślam, że budynek w tej chwili jest już ogrzewany docelowym ogrzewaniem i zasilany docelowym zasilaniem elektrycznym. Zmienił się układ ścian. Ten układ ścian jest y, przypuszczalnym y, układem, który, y, który może odpowiadać y, potrzebom miasta. Natomiast y, do dzisiaj nie zatwierdzona jest koncepcja tego układu ścian, no stąd dalsze angażowanie robót nie jest możliwe. Trwa uzgadnianie szczegółów. No te szczegóły no do dzisiaj po prostu nie są uzgodnione. Na ostatnich uzgodnieniach, które miały miejsce czternastego stycznia, jeszcze zmieniło się usytuowanie na przykład funkcji kuchni i, i rozkładu kuchni. Zmiany, które były spowodowane no, nowym układem pomieszczeń, będą powodowały zmiany w konstrukcji dachu. W tych miejscach będą, będzie konieczność wyprowadzenia instalacji wywiew, wywiewnych na dach.
W inne miejsce, w inne miejsce. Leżą w tych paczkach.
Jaki termin jest realny zakończenia prac przy właściwej współpracy wykonawcy z zamawiającym i odwrotnie?
Jeżeli bralibyśmy tylko techniczny punkt widzenia w założeniu, że nie ma żadnych zawirowań prawnych ani projektowych, no i przy założeniu, że bardzo jasno zostaną zdefiniowane koncepcje miasta na temat świata saun i innych nierozwiązanych elementów budynku, no to realnym terminem zakończenia tej budowy byłby czerwiec tego roku.
Nie październik? Nie następnego roku czerwiec?
<laughs> Nie, tego roku, natomiast mówimy tutaj o sytuacji tylko z technicznego punktu widzenia. No dzisiaj już wiemy, że istnieją pewne przyczyny, które ten okres mogą wydłużyć.
A Termochem chce być tutaj na tym placu budowy, chce dokończyć.
No, na dzień dzisiejszy Termochem ma jeszcze, e, można powiedzieć, umowę e, i jesteśmy tu i jeszcze realizujemy.